Opóźnienia przy przejęciu lotniska w Radomiu przez P P L wicemarszałek Bielan alarmuje, prezydent Witkowski uspokaja. Co z budową serwisowni pociągów Kolei Mazowieckich w Radomiu? Prezydent powołał pełnomocnika do spraw polityki senioralnej. Adam Bielan, wicemarszałek Senatu, który we wtorek był gościem porannego programu Kontrast Plus telewizji Zebrra, poinformował, że przedsiębiorstwo państwowe Porty Lotnicze mogłoby już podpisać umowę operacyjną ze stroną wojskową w sprawie funkcjonowania lotniska komplementarnego w Radomiu. Jednak zdaniem wicemarszałka Adama Bielana na tę chwilę nie jest to możliwe, bowiem władze spółki Port Lotniczy Radom opóźniają procedurę związaną z przejęciem przez P P L lotniska na Sadkowie.
P P L mógłby tak naprawdę dzisiaj zostać już zarządcą tego lotniska. Niestety mamy duże opóźnienia po stronie miasta, a w zasadzie po stronie spółki, która zarządza y, y, lotniskiem w Radomiu, spółki, spółki Port Lotniczy w Radomiu.
Co to za opóźnienia?
To są opóźnienia związane z procedurą likwidacyjną tego, tej spółki w formule prepak. To jest taka nowatorska formuła, która obowiązuje w polskim prawodawstwie od kilku lat. Zresztą w Radomiu już testowana swego czasu.
Według wicemarszałka Bielana współpraca z Portem Lotniczym Radom, jak i władzami miasta przez kilka miesięcy była prawidłowa, jednak od kilku tygodni uległa pogorszeniu.
Mieliśmy dobry kontakt z panem prezydentem, regularne spotkania, spotykamy się przynajmniej raz na dwa tygodnie w Warszawie, w, w, w towarzystwie ministrów infrastruktury, prezesa P P L-u i to były dobre spotkania i nagle się okazuje, że, że spółka Port Lotniczy w Radomiu nie przesyła dokumentów, nie podpisuje umów. No jakieś dziwne rzeczy się tutaj dzieją. Ja rozumiem, że w pewnym sensie te osoby ze spółki Port Lotniczy w Radomiu trochę są w sytuacji karpia, który, który ma organizować Wigilię, no bo likwidują swoje miejsca pracy, ale mam nadzieję, że wszyscy w Radomiu rozumieją, jak ważna to jest inwestycja i nie można dla jednego czy drugiego miejsc, miejsca pracy jakiejś pani prezes czy pana prezesa wstrzymywać tak ważny projekt.
Tymczasem Radosław Witkowski, prezydent Radomia, który był gościem programu Kontrast Plus w środę, stwierdził, że prace w spółce Port Lotniczy Radom przebiegają prawidłowo, co miała wykazać przeprowadzona na początku tygodnia kontrola.
Audyt wypada dla portu lotniczego Radom-Sadków całkiem nieźle. Zważywszy na to, że decyzję o procedurze przejęcia otrzymaliśmy dopiero trzydziestego kwietnia, tak proszę Państwa, trzydziestego kwietnia, dziś mamy szesnastego maja, to do szesnastego maja została wykonana naprawdę Dynamicznie, duża praca po to, żeby spełnić te wymagania.
Jednocześnie prezydent Witkowski zapewnił, że spółka jest w ciągłym kontakcie z instytucjami zaangażowanymi w proces funkcjonowania lotniska w Radomiu.
Dziś na przykład zwróciliśmy się do Urzędu Lotnictwa Cywilnego, bardzo ważnej instytucji państwowej, z prośbą o wyjaśnienie wiele kwestii. Nie zapominajmy o tym, że nasze lotnisko to lotnisko współużytkowane przez stronę wojskową i również interesy wojska musimy mieć tutaj na uwadze. Nie wyobrażam sobie, że jedną decyzją zablokujemy w ogóle loty szkoleniowe naszych, naszych pilotów, jak również miejmy w pamięci, że w ostatni weekend sierpnia to międzynarodowe pokazy lotnicze z okazji stulecia polskiego lotnictwa. I tu również wszystkie kwestie muszą być dopięte na ostatni guzik.
Do sprawy będziemy jeszcze wracać. O budowie serwisowni pociągów Kolei Mazowieckich mówi się w Radomiu od co najmniej pięciu lat. W dwa tysiące trzynastym roku Rada Miejska w Radomiu przychyliła się do wniosku spółki w sprawie dzierżawy części gruntów przy dawnej ulicy Domagalskiego, a teraz ulicy Mazowieckiego. Mimo upływu kolejnych lat inwestycja wciąż nie została zrealizowana. Nie oznacza to jednak, że zrezygnowano z budowy serwisowni. Podczas poniedziałkowej wizyty w Radomiu Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego, poinformował, że spółka Koleje Mazowieckie będzie realizowała duży kontrakt na zakup nowego taboru.
Realizujemy w tej chwili zakupy na poziomie dwa miliardy dwieście milionów złotych. To jest właściwie kontrakt stulecia, tak? Nawet nie, nie tylko jeżeli chodzi o Polskę, ale w ogóle w całej Unii Europejskiej nie ma tak dużego zamówienia. To jest siedemdziesiąt jeden pociągów, z czego sześćdziesiąt jeden pociągów pięcioczłonowych i dziesięć dwuczłonowych. I te dziesięć dwuczłonowych miałoby służyć tutaj obsłudze y, y, tych y, połączeń nie tylko w obrębie województwa mazowieckiego, ale tych wychodzących poza województwo.
Jednocześnie marszałek Adam Struzik zapewnił, że serwisownia dla nowych pociągów ma powstać w Radomiu, choć rozpoczęcie inwestycji wiąże się z pozyskaniem dodatkowych terenów.
Tu planujemy zbudowanie serwisowni czy takiej, takiego obiektu, w którym można by, byłyby te pociągi pomieszczone, można by je oczywiście konserwować, dbać o nie. To jest na dobrej drodze, z tym, że w tej chwili wystąpiliśmy do P K P o wykup nieruchomości, dlatego że nie możemy zainwestować pieniędzy w niewłasny majątek. Jak kupimy działki, to będzie drugi etap. Jestem też przekonany, że ta inwestycja będzie realizowana w Radomiu.
Marszałek Adam Struzik dodał także, że pieniądze na realizację inwestycji w Radomiu zostały zabezpieczone w wieloletniej prognozie finansowej samorządu województwa mazowieckiego.
Elżbieta Pomaska została mianowana pełnomocnikiem prezydenta Radomia do spraw polityki senioralnej. Nowy pełnomocnik ma realizować w mieście projekty związane z aktywizacją seniorów, w tym również we współpracy z Centrum Aktywności Seniorów, które powstanie w budynku przy ulicy Traugutta.
Same mury, same ściany i doskonałe, nowoczesne wyposażenie to nie wszystko. Zdajemy sobie sprawę, że aby Centrum Aktywności Seniora tętniło życiem i odpowiadało na potrzeby mieszkańców Radomia, to również musi być odpowiednia oferta. Czyli oprócz tych pięknych, nowoczesnych ram musi być odpowiednia treść, dlatego zdecydowaliśmy się nawiązać współpracę z panią Elżbietą Pomaską.
Elżbieta Pomaska od wielu lat zajmuje się współpracą z organizacjami pozarządowymi, które pomagały i pomagają dzieciom oraz seniorom.
I głównym takim mottem i motywem i właściwie inspiracją do, do tego, żebym podjęła tę pracę w Radomiu, było to, że należy zrobić takie, należy w Polsce znaleźć takie miejsce, w którym można by było przetestować taką tezę, a mianowicie, czy słuszna jest koncepcja opiekowania się osobami starszymi poprzez organizowanie im życia, organizowanie im miejsc pobytu, organizowanie różnych procedur zajmujących im czas, jak szydełkowanie, rysowanie, granie w bingo, robienie różnych innych rzeczy.
Dodajmy, że Elżbieta Pomaska jest założycielką Fundacji Pomocy Dzieciom z Chorobą Nowotworową, jest wiceprezesem Międzynarodowej Organizacji Innowatorów Społecznych Ashoka Polska oraz ekspertką Fundacji Porozumienie Bez Barier, która realizuje program Oswajanie Starości.
Witam Państwa ponownie. Przypominam, jak w każdą środę o godzinie siedemnastej czterdzieści pięć na naszej antenie, czyli w telewizji Zebra na kanale osiem dwa osiem w sieci kablowej Vectra, ale także na naszej stronie internetowej w w w kropka zebra kropka t v. Fantastyczny program Wyszukani. Fantastyczny, bo z fantastycznymi gośćmi. Nie inaczej jest tym razem. Dziś gościem jest Piotr Kiełbiowski, pasjonat, modelarz, członek klubu modelarsko-historycznego Sokół w Radom-, w Radomiu i organizator wystawy w Resursie, wystawy poświęconej skrzydłom z szachownicą, w zasadzie lotnictwu polskiemu. Skrzydła z szachownicą to tytuł tej wystawy. Panie Piotrze, jeden eksponat by pan miał powiedzieć, taki warty obejrzenia, że ktoś, kto nawet nie interesuje się historią, powiedziałby wielkie wow.
Myślę, że takich eksponatów jest tam wiele, no i ciężko mi tutaj wybrać, ale chciałbym zwrócić uwagę na jeden model, który jest dodatkowo wyeksponowany, można powiedzieć, na zdjęciach obrazujących ten samolot. Poza tym starałem się akurat w tym modelu jak najwięcej szczegółów umieścić, więc myślę, że dobry obserwator zobaczy, jaką pracę trzeba wykonać, żeby ten model w ten sposób właśnie wykonać.
I mam nadzieję, że przez to doceni to, że chcemy właśnie poprzez modele tą historię pokazywać.
Czyli wszystkich Państwa zapraszamy w te pędy w zasadzie, bo wystawa się kończy, ale może jeszcze zdążycie na, do Resursy Obywatelskiej właśnie, żeby zobaczyć Skrzydła z szachownicą, czyli wyjątkową wystawę poświęconą lotnictwu polskiemu. Jeżeli nie, to oczywiście ten program to jest lektura obowiązkowa w w w kropka Zebrra kropka T V, antena telewizji Zebra, Piotr Kiełbowski, gości wyszukanych Krzysztof Czaban. Dziękuję i do zobaczenia.
Restauracja La Spezia. Świetna lokalizacja, nowoczesne wnętrza i różnorodne menu. Serwujemy pyszne dania z grilla, steki wołowe, kurczak, sery, do tego znakomite dodatki i sosy. Kuchnię włoską, makarony, przystawki, ponad trzydzieści rodzajów pizzy. Polecamy burgery z soczystej, pysznej wołowiny. A dla najmłodszych mamy specjalne menu i kącik zabaw. Organizujemy catering, imprezy okolicznościowe, posiadamy prywatny V I P room z tarasem. Restauracja La Spezia, ulica Sandomierska jeden. Zdrowo i ze smakiem.
Inwestor osiedla Leśniczówka zaprasza w każdy piątek od godziny dziewiątej do piętnastej na dni otwarte na budowie. Osiedle Leśniczówka to miejsce idealne dla Ciebie i Twoich bliskich. Wysoka jakość, przestronne wnętrza z tarasami lub balkonami oraz darmowymi komórkami lokatorskimi. Pozwól nam spełnić swoje marzenia. Pozwól nam spełnić Twoje marzenia. Uwaga! Wybrane mieszkania objęte są bardzo atrakcyjną promocją. Więcej informacji na w w w kropka osiedle lesniczowka kropka p l.
W czwartek w Radomiu deszczowo, możliwe również burze. Na termometrach szesnaście stopni, barometry w południe wskażą tysiąc siedem hektopaskali. W piątek nadal deszczowo, termometry wskażą dwadzieścia stopni, ciśnienie będzie rosło. W sobotę pochmurno, ale już bez opadów. Temperatura bez zmian na barometrach tysiąc osiemnaście hektopaskali.